Witam Państwa bardzo serdecznie. Jestem na skrzyżowaniu ulic Barskiej, Broniewskiego, Paderewskiego oraz Krańcowej. Wkrótce powstanie tutaj bezpieczne rondo dla Państwa jako zakończenie inwestycji ulicy Broniewskiego. Wiem jednak, jak ważne są miejsca parkingowe. Sam jestem kierowcą, wiele lat mieszkałem w bloku i wiem, jak to wygląda na co dzień. Dlatego nadzoruję bezpośrednio remont parkingu przy ulicy Broniewskiego. Powstanie tutaj 15 nowych miejsc parkingowych dla pojazdów osobowych, ale także wyremontujemy te, które już tutaj były. Bardzo się cieszę, bo to bardzo ważna inwestycja.